Nazywam się Paweł Nowakowski, jestem adiunktem na Wydziale Historii Uniwersytetu Warszawskiego. Zajmuję się epigrafiką, czyli nauką, która bada inskrypcje, napisy zwykle funkcjonujące w przestrzeni publicznej. Inskrypcje były w starożytności tworzone również przez średnie i niższe warstwy społeczeństwa. Dzięki temu możemy bezpośrednio zobaczyć, jak te warstwy chciały, żeby je odbierano, jak same chciały prezentować swoje własne dokonania czy charakterystykę. W niedawno rozpoczętym przeze mnie projekcie, finansowanym przez E R C Starting Grant, przez Europejską Radę do Spraw Badań Naukowych, zajmuję się właśnie takimi średnimi i niższymi warstwami, czyli rzemieślnikami, którzy tworzyli inskrypcje. O ile wiemy całkiem dużo na temat warsztatów tworzących na przykład rękopisy czy ceramikę, także możemy identyfikować ich poszczególne produkty, o inskrypcjach ciągle wiemy bardzo mało. Mam nadzieję, że mój projekt zmieni ten stan rzeczy i będziemy mogli identyfikować, skąd pochodzą poszczególne napisy, a także powie nam trochę więcej na temat wertykalnego transferu kulturowego, czyli tego, jak rzemieślnicy dostosowywali nowinki, nowe trendy kulturowe, które obserwowali u elit, do szerokich gron odbiorców, jakie czasem upraszczali, czy przystosowywali do niższych możliwości finansowych innych grup społecznych i jak dzięki temu wpływali na szerzenie nowych trendów w kulturze.